It was a bear?
In a hat!
Hej, hej, hej. Witam was bardzo, bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że samopoczucia dopisują. U mnie średnio, ale co tam. Zagrajmy sobie w WoWa. Żeby zagrać w WoWa, potrzebuję pod, podpiąć klawiaturę. To właśnie przywiozłem syna ze szkoły. Spędziłem oczywiście pół godziny na konfigurowaniu mikrofonu. Mam, mam ostatnio sprzęt nawalony. E, kompletnie i e, jakość mikrofonu jest gdzieś tak dwadzieścia procent tego, co było miesiąc temu. Nie wiem, jeżeli jesteście ciekawi, to sobie odświeżcie stary odcinek i posłuchajcie i tego, co słyszycie dzisiaj. Być może zobaczycie jakąś różnicę, być może nie. Może ja mam tylko jakiegoś świra i... Ale mam, jakby z mojej perspektywy mam ogromne problemy z komputerem ostatnio. Yy, I to mnie strasznie doprowadza do yy, kiepskiego samopoczucia. Chryste, co ten tak macha tym mieczem? Jakby mnie, mnie, jakby mnie strasznie ciężko zdenerwować. Ja naprawdę jestem zupełnie na luzie. Jedynym wyjątkiem jest sytuacja, kiedy mi komputery nawalą. To znaczy, kiedy nie mogę komfortowo wykonywać... Jezus Maria. Chyba muszę się cofnąć, bo tutaj za dużo tego towarzystwa. I biją strasznie mocno. Paskudniki podłe. Stanowczo przesadziłem. Dobra, to już mamy strażników, to sobie w większej ekipie poradzę. Mm. Ja lubię mieć wszystko idealnie. Jak coś jest popsute, to po prostu chodzę struty cały czas. I denerwuję rodzinę tylko swoim marudzeniem. Jakby to, to, co robię tym paladynem, to jest taki dosyć wczesny etap tej całej zabawy. Tej takiej w, w, w Draenorze. Więc tu się dzieją takie fabularne rzeczy i czasami muszę się na tym skupić. To wam pewnie będzie do jakiegoś stopnia przeszkadzało, ale co zrobić? Jest jak jest. No, wcale się nie uspokoiło, tylko po prostu wyszedłem za daleko i Spróbujemy tu przetrwać. No i tak to jest, kurde, jak narzędzia pracy nie działają, to człowiek zawsze jest trochę wkurzony. Ale co tam? Co tam, będę z tym walczył, no. Niestety jakby problem polega na tym, nie wiem, jakie są wasze doświadczenia z komputerami, ale u mnie problem polega na tym, że no, nie da się zreperować jakiejś tam części. Znaczy wiem, że coś w tym komputerze jest zepsute. Wiem i to jest jasne, tylko nie wiadomo do końca co. Niestety tak to jest z komputerami, że coś nawala i nie wiesz w ogóle gdzie szukać. Czy to, to, mogą, to może być jakaś pierdoła z zasilaniem nawet, która powoduje jakieś, nie wiem, spięcie, jakieś mikro... mikro spięcia, ale nie wiem jak to w ogóle. I żeby, żeby coś takiego naprawić, to muszę kupować nowy sprzęt, nowy komputer.
Pull back! We must find Ner'zhul.
Inaczej się nie da.
His sacrifice is elsewhere.
Jakby nie mogę sobie pozwolić na to, żeby sobie zrobić dwa tygodnie przerwy, oddać komputer do serwisu, żeby to naprawili. Zwłaszcza że w serwisie prawdopodobnie wiedzą mniej niż ludzie, którzy, z którymi ja współpracuję tam na bieżąco i, i nawet nie znajdą tego błędu. No, no więc jestem w sytuacji finansowo niewesołej, bo muszę, muszę kupić nowy sprzęt, żeby nagrywać po prostu komfortowo. Wiele osób powie, ej, no ale Roku, no zobacz, przecież super jest, fajny ten dźwięk, już nie przesadzaj. Dobra, no. Znaczy, pewnie, no pewnie, ale ja już jestem przyzwyczajony, że może być lepiej.
What is going on here? The entire mushroom forest is riled up.
Jak już wiem, że może być lepiej, to już mnie z rzeczy trochę słabsze.
Stay in your swamp, Rangari. I will handle this.
Did you sink resonance crystals in the ground again? You're driving the creatures of the earth berserk.
Dobra. Tu są jakieś questy.
What news from the front?
When will you learn that this world is nothing like Argus?
Strasznie będzie marudny ten World of Warcraft, co? Nie mam dla was wesołych historii? Teraz sobie sprawdzę. Zawsze mam tyle historii, że sobie gdzieś... Yy... O! Właśnie. Ja wam opowiadałem historię o, o swoim dentyście. Ja w ogóle... Znaczy, im jestem starszy, tym częściej chodzę do dentysty. Nie dlatego, że mam chore zęby, wręcz przeciwnie, ale dlatego, że zdałem sobie sprawę z tego, że warto dbać o, o to i sprawdzać, jak się sprawdza na przykład co pół roku, co rok, to potem jest spokój. Nie, nie trzeba nic wiercić. Ja mam komfortową sytuację gdzieś tam od pięciu lat. Ale cały czas mam takie, jeszcze z młodości, mam takie doświadczenia, które, które powodują, że, że z wielką przykrością myślę o pobycie u dentysty. Nie wiem czemu, bo chodzę teraz do takiego gabinetu, który naprawdę jest super. Dentyści są świetni. Właśnie pani dentystka jest świetna. Już mnie dawno nic nie bolało u dentysty. Natomiast kiedy byłem młody, to jeszcze nie było znieczuleń w zasadzie.
What brings you to the Exarchs?
I przeżyłem parę spotkań
We will ride.
Will seek out Exarch Zacama and Maladaar.
takich z dentystą, których bym nikomu nie życzył. Co ja sobie jeszcze tam pojadę i oddam quest. Zwłaszcza, że pierwszym moim dentystą był taki facet, który w ogóle, no nie wiem, on się do mięsnego nadawał. Bez kitu, ja nie wiem. Każdy człowiek, który się zajmuje tak, <clears throat> po pierwsze bolesną, po drugie taką, no bardzo taką trochę osobistą częścią. To w ogóle lekarz, każdy lekarz powinien, powinien przechodzić jakieś specjalne kursy, jeżeli chodzi o stosunek do, do pacjenta. Bo, bo czy generalnie na lekarzy nie ma powodu, żeby narzekać, ale na tego jednego dentystę to, to naprawdę. No, facet po prostu był wielki jak, jak szafa, no to nie jego wina, no taki się urodził, no nie będziemy mieli o to do niego pretensji. Natomiast w ogóle no, miałem wrażenie, że, że, że jak się zabierał do leczenia zębów, to równie dobrze mógłby stół zbijać z desek, w ogóle bez żadnej, bez żadnej ostrożności, delikatności, no. No byłem młodym człowiekiem, chłopakiem, który, który tam odczuwał bóle, bo tam nie wiem od czego, bo też słodyczy za dużo nie jadłem, no ale może nie dbałem należycie o higienę, no trudno powiedzieć.
We welcome your help. Many depend on you.
Tu sobie poddajmy questy.
Not all who wander are lost. You are the instrument of change.
I facet mnie y, strasznie mnie męczył, strasznie mnie bolały te zęby, wiercenie i tak dalej. Oho, mój syn.
Ner'zhul!
Cześć, synu.
Stop this! What do you want?
Co mówisz?
Your God will grant me the powers of the Dark Star to Shazgul with you.
A wiesz, gdzie jest tablet? Ja też nie wiem. No nie wiem, nie wiem, a teraz nie za bardzo mogę ci ten go poszukać. Znalazłeś?
Yrel!
To weź siadaj tu z tyłu.
Tell your prophet that his end is over.
To tablet jest tak.
Darkness gone!
Nie magia, tylko nie wiedziałem, gdzie jest autentycznie. Co za drań.
Champion, focus your attacks on that thing! I will protect the others!
Okej, coś tu trzeba zabić, więc strasznie bałem się dentysty, jak byłem młody. Mój syn nie ma już takich doświadczeń. Mój syn chodzi od początku do dentystki, która jest bardzo delikatna i wie, że to jest dziecko i tak dalej, i tak dalej. No ale tak czy siak, kiedy chodziłem do tego dentysty, w końcu zdarzyło się tak, że miałem, musiałem mieć leczenie kanałowe. Ten dentysta właściwie niespecjalną troską tą całą sytuację darzył i on y, jakoś nie leczył kanałowo. Za każdym razem tego zęba, którego miałem, jakoś plombował i tyle. Przez jakiś czas był spokój, potem znowu bolało. Nie, okej. Tu jakiś quest.
Great Prophet, Ner'zhul is taking the captives to Shazgul.
Without faith, the battle is lost.
Czekajcie, to są jakieś umiejętności. A, do mojej inżynierii, której nic nie mam w tej chwili.
Okej. Okay. Więc moja mama mówi, wiesz co, słuchaj, mam super taką dentystkę, zamiast chodzić do tego faceta, to pójdziesz do niej.
Arkiman Poro.
I poszedłem do tej znajomej mojej mamy, która była jeszcze gorsza niż ten facet. Ta babka to, to była absolutna tragedia. Słyszeliście o takim pojęciu, yy, co w jamie ustnej się odbywa, co się nazywa zgorzel? Zgorzel to już jest takie zakażenie jakieś tam w zębie i on gdzieś tam od środka już zaczyna, nie wiem, gnić to może za mocno, ale chyba tak jest. Więc po tych zabiegach pierwszego dentysty, który plombował mi z, z uporem maniaka
Blessings upon you. Sionis Haka.
ten ząb, który powinien być leczony kanałowo, trafiłem do dentystki, która po prostu, żeby sprawdzić, co się dzieje w tym zębie, wsadziła mi tam taki szpikulec, taki, taki mają tam. Myślałem, że umrę. To, to, to nawet nie był ból, który trwa. To był po prostu, to była taka igła bólu, że, że na chwilę straciłem przytomność. Babka, ja, ja nawet tego nie zarejestrowałem, nie? Ale babka mówi, że na chwilę odpłynąłem. I, no i, no i gdzieś tam zaczęła mi tego zęba robić, ale też bez znieczulenia. To było tak szkaradne przeżycie. Znaczy, generalnie leczenie kanałowe powinno się odbywać bez znieczulenia, żeby dentysta wyczuł ten moment, w którym ząb już żyje. To znaczy, bo tam się czyści, czyści ten kanał, aż się dochodzi do takiego momentu, który, który jest... Znaczy, ja się nie znam tam na dentystach, ani na tym, jak należy tam postępować z zębami, ale tak, tak mi dentystka tłumaczyła, że nie daje mi znieczulenia, ponieważ musi jakby znaleźć ten moment, w którym, do którego należy czyścić. Więc to były niezapomniane przeżycia u tych dentystów i to mi, i to mi pozostało do dzisiaj. Ja po prostu od tego, po, po, po tamtych wrażeniach cudownych, yy, za każdym razem, kiedy idę do dentysty, to odczuwam delikatne lęki. Chociaż zupełnie niezasłużenie, ponieważ dentystka, u której jestem teraz, jak powiedziałem wcześniej, była bardzo fajna. Yy, ale to już, już byłem, już byłem trochę starszym jegomościem, bo pamiętam, że po tym leczeniu kanałowym, które dokonała znajoma mojej mamy, dziękuję mamo, pozdrawiam serdecznie. W ogóle słuchajcie, to, to też wam zaraz, no, wrócę do tej historii, ale chciałem powiedzieć jedną ważną rzecz. Jakby kiedy mm, potrzebujecie jakiejś pomocy, czy to jest remont, czy to jest leczenie dentystyczne, to nigdy nie korzystajcie z ludzi polecanych przez, waszej, przez waszą rodzinę. Moja mama ma jakiegoś pecha i do dentystów, i do fachowców. Za każdym razem, kiedy mi kogoś polecała, to ten ktoś okazywał się być strasznie kiepskim fachowcem. Znaczy, znał się z moją mamą, pewnie moja mama go lubiła z jakiegoś powodu, albo ją, bo to akurat o dentystce, ale jako, jako fachowiec w tej dziedzinie, którą się zajmował, to... Znaczy, przypuszczam, że towarzysko te osoby były bardzo fajne, ale fachowo były średnie. I moja mama też mi załatwiła takich fachowców, którzy kładli tapety, znaczy mi, nam. Wyobraźcie sobie, że kiedy byłem młodym człowiekiem, to tapety w domu, bo się kiedyś kładło tapety, teraz to się maluje ściany. Tapety to takie, nie wiem jak to powiedzieć. Co to są tapety?
Ja wiem, co to jest tapeta.
Co, synku?
Ja wiem, co to jest tapeta.
Co to jest tapeta, synku?
To taka karta, tak jakby spodnie.
No.
I miało się tak te Tam są różne takie wzory.
Aha, no tak, przykleja się taką kartę na ścianę, na niej są różne wzory, tak. Mój syn jak najbardziej dobrze temat uchwycił, więc my żeśmy z ojcem zakładali tapety. To było zawsze strasznie męczące, bo, bo mój tato był bardzo dokładny, czyli twój dziadek, synu. No tak. Był bardzo dokładny, a taki młody człowiek jak ja to lubił tam szybko zrobić, żeby mieć z głowy. Tak zresztą jak mój syn. Jak mój syn ma coś przepisywać, to chce to zrobić jak najszybciej i niespecjalnie go interesuje uroda tych, tych rzeczy. Dobrze mówię, synu? No właśnie, a to jest jednak ważne, żeby to robić powoli. Ale jak już jakby wszedłem w to tempo pracy mojego ojca, to nam się bardzo dobrze spędzało czas przy tych tapetach. Ale któregoś razu albo mój ojciec nie miał czasu, albo gdzieś tam dał się namówić mojej mamie. Nie. I skorzystaliśmy z pomocy fachowców, którzy yy, byli znajomymi koleżanki mojej mamy. Od tak, koleżanki, koleżanki. I ta koleżanka mojej mamy polecała tego fachowca, bo on w ogóle super był. I jak on przykleił tapety, to pierwszego dnia, jak żeśmy przyszli, weszli do domu, to te wszystkie tapety były takie, pełno było tam bombli w tych tapetach. I no idziemy do faceta oczywiście z pretensjami, mówię, panie, no bez jaj, no co to ma być, co to za bąble w ogóle? On mówi, nie, to tak ma być, ta tapeta się rozciągnie, jak, bo ona jest mokra, i, ale jak się, jak, jak z czasem się rozciągnie. Więc myślę, fuck, gdzie, gdzie się ta tapeta rozciągnie, gdzie te bąble miałyby? Ale mówię, no dobra, no fachowiec polecany przez znajomą mojej mamy, no to pewnie, pewnie, pewnie się zna. Tam gdzie się zna? Się okazało, że tapeta się oczywiście nie naprostowała i trzeba było ją zdejmować i zakładać jeszcze raz. No i taka sytuacja. A to się potem okazało, że to byli właściwie tacy nie do końca znajomi mojej mamy, tylko to byli tacy ludzie, którzy mieli jakieś tam poważne problemy finansowe i moja mama ich wzięła, żeby, żeby im pomóc, tak z dobrego serca, no. Czasami jest tak, że ten, kto ma problemy finansowe, to dlatego ma problemy finansowe, że kijowo robi swoją robotę. Nie zawsze tak jest, ale czasami tak jest, no i w tym przypadku to się sprawdziło. No. No. I już nie pamiętam, chyba, chyba żeśmy z ojcem założyli te tapety. A my żeśmy z ojcem zawsze idealnie te tapety kładli. Zresztą to była strasznie upierdliwa działalność. Teraz to się, tego się teraz nie robi w ten sposób. Teraz się maluje ściany, wzywa się fachowca i spoko, gipsuje czy coś tam, żeby były równe. I to działa, i to czasami tyle roboty się wkładało w te rzeczy, roboty zupełnie niepotrzebnej. Taka moda była, w ogóle meblościanki, klimacik jak nic. Wiecie, to jest meblościanka? Meblościanka to jest taka, taki zestaw. U, jakiś cholerne, nie, nie lubię tych ryb strasznie. To meblościanki to były takie meble, które, tak jak teraz się robi meble kuchenne, że praktycznie pod wymiar, ale tam się kupowało po prostu cały segment, cały segment mebli, które się łączyło w całość i one zajmowały całą ścianę praktycznie. I to, to dosyć wygodne, ale ładne to specjalnie nigdy nie było. A taki chyba komunistyczny był wymysł, albo może taka moda tamtych czasów, no już teraz.
Trudno mi powiedzieć. Tak czy inaczej teraz jest dużo wygodniej. Ops. I hops. Ale opowiadałem o tej dentystce, no więc jakby kończyłem tą historię mówiąc, że już nie byłem takim młodym człowiekiem. Faktycznie nie byłem już takim młodym, bo po tej wizycie u dentystki, na, na lekach przeciwbólowych przez dwa tygodnie, ale potem przeniosłem się do Wrocławia, bo już tutaj studiowałem, więc znalazłem sobie dentystkę tutaj w mieście i pamiętam, że to była taka młoda dziewczyna, teraz pewnie młodsza niż ja jestem teraz. No ja miałem dwadzieścia lat, ona mogła mieć dwadzieścia osiem na maksa, nie? No to wiadomo, to człowiek dwudziestoletni to zawsze chce się trochę popisać, bo to, że jest odważny, silny przed dziewczyną, no, no wiecie, ładna była, no i w ogóle. Więc... Yy... Ale ładna to z jednej strony, ale z drugiej strony ja pamiętałem swoje, swoje yy, wspomnienia z ostatniej wizyty u dentystki. Mówię, kurde, wie pani co, no błagam, no niech mi pani da znieczulenie, bo, bo mnie ostatnio tak strasznie bolało i jakby mówiłem to i się pociłem, od razu mi było wstyd przed dziewczyną, że ja się tak boję dentysty. Ale to było świeżo po tych wizytach u tych rzeźników i,
This is such a puzzling world.
i po prostu nie byłem w stanie, nie byłem w stanie tego inaczej zrobić.
The Legion's end draws near.
Odwagi mi nie stanęło. Nie staje mi odwagi dzisiaj, żeby się zachować w sposób męski. I siedziałem po prostu na tym fotelu, cały czas się pociłem ze strachu, że mi znowu wsadzi ten szpikulec tam i że znowu stracę kontakt z rzeczywistością na chwilę. Na szczęście nic złego się nie stało. Tamta dentystka mi bardzo ładnie <clears throat> pomogła. No, a potem, potem, kurczę pieczone. I ja w zas- tylko problem polega na tym, że ta dentystka bardzo daleko była od mojego miejsca zamieszkania i trzeba było po jakimś czasie szukać następnej. I następna, którą żeśmy znaleźli, to był taki duży zakład medyczny. I to była straszna babka, następna straszna babka. Znaczy, ona nie robiła krzywdy, ale moja żona też tam chodziła, też ma fatalne wspomnienia. Po prostu parę błędów popełniła w naszym leczeniu. Dzięki temu ja nie mam jednego zęba. Drugiego mam spiłowanego do połowy. Tego nie widać na szczęście dzisiaj. Ale, ale no tak, no. Dentysta jak popełnia błędy, to, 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 się, to, to na lata potem człowiek się z tym męczy. Na szczęście jakoś tak im, im byłem starszy, tym te, te zęby lepiej się u mnie zachowują. Być może dlatego, że ja praktycznie nie jem słodyczy. Ja w ogóle nie, nie jadam słodyczy. Nigdy nie byłem fanem. Nie wiedzieć czemu.
Yy, jakby, więc moje ewentualne problemy, to związane głównie z nadwagą, wynikają z tego, że ja lubię zrobić pyszną kanapkę, yy, lubię, ja wiem, o kurczę, zjeść pizzę, być może raczej takie tłuste rzeczy. I pewnie głównie chodzi o ilość tych rzeczy, które zjadam, a nie, a nie o ich jakość taką. Ale to nie o tym, nie o tym było. No więc przez jakiś czas żeśmy chodzili, a wiecie, to trochę lat mija, zanim się człowiek przekona, że dentystka, która go leczy, jest... Yy, yy, coś jest z nią nie tak, nie? No i potem, yy, potem, kiedy żeśmy się już przekonali, znaleźliśmy sobie inną panią dentystkę, która, która gdzieś tam, w ogóle dziwne historie dzisiaj, no ale co mam zrobić, no opowiadać o tym, że mi się mikrofon popsuł, no to już wolę wam opowiedzieć o dentyście. I potem znaleźliśmy taką babkę, która ma bardzo mały gabinecik, gdzieś tam daleko na, na rubieżach Wrocławia.
Good fortune.
Mówi się tak, rubieże Wrocławia?
Favors the road traveled by few.
Więc ma tam na tych rubieżach Wrocławia gabinecik i ona była bardzo taka delikatna, bardzo fajna i ona chyba była pierwszą dentystką mojego syna, tylko on był wtedy bardzo malutki i na pewno tego nie pamięta. I moja żona też tam się leczyła i tam większość tych problemów, które u poprzedniej dentystki udało jej się zorganizować, to tutaj załatwiła, tylko że jakby jej problemy były trochę poważniejszej natury i w rezultacie wymagała takiego bardziej profesjonalnego sprzętu, którego tamta pani dentystka nie miała. No i tamta pani dentystka doradziła nam inny gabinet, tu właśnie we Wrocławiu, który, który, do którego chodzimy do dzisiaj, który jest świetny, który jest świetnie wyposażony. A i tylko problem polega na tym, że też jest strasznie drogi. To jest strasznie taki... No ale co zrobisz, no? Ja w zasadzie nie wychodzi tak drogo, bo ja regularnie chodzę do tego dentysty i to są takie wizyty krótkie, na tylko na kontrolę, więc nie jest źle. Ale gdybym miał leczyć tam zęby cały czas, no to byłoby do tyłu. Finansowo bardzo. Ale, ale w, w, bardzo fajna jest tam pani dentystka, która mnie leczy. Świetnie sobie ten gabinet... Znaczy mógłbym go rekomendować, a czego nie zrobię, bo oczywiście zaraz będą podejrzenia, że mi ktoś tutaj grubą kasę zapłacił. A poza tym ten gabinet jest na tyle drogi, że, że też miałbym... No, nie mam takiej stuprocentowej pewności, że to jest najlepszy gabinet, jaki jest, a, a wiem, a mam natomiast stuprocentową pewność, że jest najdroższy, jaki widziałem w życiu. Ale, ale są bardzo skuteczni, no. Ale są bardzo skuteczni. No i tam też mój syn chodzi, w ogóle jest super atmosfera. Fajną mamy panią dentystkę, nie synu? No i też nie musi chodzić za często, na szczęście. Ale tam od czasu do czasu jakieś dziury mu się zrobią. Też nie dlatego, że jakoś przesadzamy ze słodyczami, nie, bo ja też zwracam na to uwagę. Natomiast on ma takie jakieś słabe zęby. Nie, synu?
None can hide from Rangari.
Nie, nie masz? Masz mocne zęby?
The drama shall Overcome.
No mój syn twierdzi, że ma mocne zęby, to dobrze. To dobrze. Dobra, wsiądźmy sobie na konika. Bardzo dużo questów do oddania, a ja tak nie patrzę nawet na mapę, żeby to w jakiejś kolejności, w kolejności robić. Więc dentysta rzeczą ważną jest. Mam nadzieję, że też macie dobrych dentystów i że nie macie problemów z zębami. I gorąco polecam robienie kontroli raz na pół roku. E, więc, a właśnie, miałem iść na kontrolę, ostatnio cały czas kontrolę odrzucam, bo cały czas się boję. Mówcie o mnie co chcecie, ja tam... E, możecie mnie nawet nazwać tchórzem. <laughs> Ale jakiś taki mam, nie, nie tyle, że się boję, ale zawsze szukam jakiegoś powodu i zawsze znajduję jakiś sensowny powód, żeby, żeby nie pójść. Cały czas te, te takie wspomnienia bolesne wracają do mnie. O, tutaj jakieś takie zadanie dodatkowe. Natomiast ostatnio... Yy, co tu się dzieje? Co mnie napastuje? A chyba ostatnio szamanem robiłem tego questa. Jako taki quest poboczny. Yy, ja mam... Mam takie problemy. <laughs> W ogóle jest też śmieszne jest, zaczynam opowiadać o swoich problemach, jak jakiś stary facet. Yy, Parę razy zdarzyło mi się gdzieś tam w gabinetach lekarskich spotkać takich starych gości, którzy opowiadają o tym, o stanie swojego zdrowia.
We have lost so much. The Draenei will rebuild.
Nawet mam taką sąsiadkę, której nie mówię dzień dobry, ona jest z klatki, z klatki obok.
Good fortune.
Nie mówię jej dzień dobry ze strachu, że ona się na mnie zaraz rzuci i będzie mi opowiadała o... O, dostałem przedmiot, nawet go nie wymieniłem. Z obawy, że ona... O, i tu też fajny przedmiot. Zacznie mi opowiadać o tym, co ją boli. A to jest sąsiadka z klatki obok. Znaczy, gdyby to sąsiad z jakiejś z mojej klatki oglądał, to żeby nie pomyślał, że mówię o nim. <laughs> Nie wiem, czemu mi to przyszło do głowy. Eee, więc no, nieładnie mówić dzień dobry komuś, zwłaszcza osobie starszej, starszej, ale come on. Jedna trasa z windą z tą babką to jest po prostu historia wszystkich schorzeń, plus jeszcze z tej windy nie można wysiąść. Bo jakże tu wysiąść z windy, skoro kobieta jest w trakcie wypowiadania zdania? No nie wypuści człowieka po prostu.
My, you're a tall one. All righty then.
Okej. Ale ten bonus objective to kiedy indziej może. Chyba że coś tutaj jeszcze stuknę.
Ops. Zmierzamy tutaj gdzieś do góry. O, jeszcze coś tu zrobię. No, ale jakby moje, ja nie mam jakichś specjalnych problemów zdrowotnych, natomiast mam, mam problemy z zatokami, tam z, często mam alergie, one wynikają z tego, że gdzieś tam jakaś taka, jakiś taki przewód w nosie, mam, mam jakiś przerost jakiejś tam tkanki, to się nazywa tak, a nieważne jak to się nazywa. I ona mi blokuje trochę oddychanie przez nos. W związku z tym jakiekolwiek, jakiekolwiek problemy z, z katarem, nawet takim delikatnym, powodują, że nie bardzo mogę przez nos oddychać i w ogóle w nocy oddycham tylko przez usta, bo tam ten nos mam jakoś tak zatkany. Więc chadzam sobie do lekarza, jakieś tam lekarstwo dostałem, ale też mega sympatyczny facet. I byliśmy ostatnio też z synem badać słuch. Pamiętasz, synu, te badania słuchowe?
Tam.
Jak było? Fajnie było?
No może
No, bardzo sympatyczny pan doktor zbadał, to jest jakby taki proces, że się wkłada taką metalową rurkę gdzieś głęboko do nosa i to strasznie niekomfortowe, ale, ale bezbolesne zupełnie. No, coś tutaj muszę zrobić.
w ogóle no.
Co mówisz, synu?
Nic
A, okej. Okay. Więc yy, też badaliśmy słuch i, i słuch, słuch mojego syna, bo tam pani w przedszkolu zwróciła uwagę, że on chyba coś tam... Nie, to była jakaś taka kontrola w przedszkolu gdzieś tam kiedyś, dawno temu, nie? Yy, Teraz już młody chodzi do szkoły, ale ta kontrola jakby zasugerowała, że powinniśmy odwiedzić lekarza, który zajmuje się słuchem, więc żeśmy go odwiedzili. Co ja tutaj mam szukać, co? Jakiejś części czegoś? Pod wodą może? I strasznie mi się podobało, spodobało mi się to badanie słuchu, ponieważ tam byliśmy w takim absolutnie wyciszonym pomieszczeniu. What the hell?
w takim czarnym pomieszczeniu.
Co mówisz?
W takim czarnym pomieszczeniu i tam były takie igiełki. Takie
Tak, to, to było pomieszczenie, które było wyciszone. Tam na, na ścianach była taka gąbka zawieszona i ta gąbka miała takie skierowane w, w stronę pokoju e, takie kolce jakby. <clears throat> To pomaga w wyciszaniu. No. Pal licho o szczegóły. Tak czy inaczej, kiedy się wchodzi do takiego pomieszczenia i nagle się zamknie drzwi, to jest tak absolutna cisza. Nie, nie wiem, czy, czy mieliście styczność z czymś takim. Ludzie są tak bardzo przyzwyczajeni do jakichś dźwięków, które gdzieś dochodzą z otoczenia, że moment, w którym wchodzicie do takiego absolutnie wyciszonego pomieszczenia, jest tym momentem, że macie wrażenie, że macie zatkane uszy. Albo coś, wiesz, próbujecie odetkać to jakoś, nos, czy no... Jest strasznie dziwne, dziwne to. Można się oczywiście przyzwyczaić. Tam dziewczyna, też pytałem ją o to, jakie są jej wrażenia z przebywania w takim pomieszczeniu. Ona mówi, no, że już się przyzwyczaiła. Ale uważam, że to jest strasznie...
Strasznie niekomfortowe to. To jest ciekawe, ja mam tutaj jakieś zadanie, które powinienem wykonać, jakieś tutaj... Chyba to pod ziemią. E, chyba to pod ziemią, ale wiecie co, to już gdzieś tam przy innej okazji. E, pożegnam się z wami, e, pozdrawiam bardzo, bardzo serdecznie, mam nadzieję do rychłego zobaczenia. Trzymajcie się. Hej, hej.